Cześć, witam Was serdecznie na swoim kanale. Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego ludzie, którzy wygrywają w totolotka, bardzo często stają się bankrutami? Postaram się dla Was przeanalizować troszeczkę ten temat, żebyśmy wspólnie się zastanowili i stwierdzili, co może być tego przyczyną. Po pierwsze, zastanówmy się, kto w ogóle, kto w ogóle próbuje swoich sił w totolotka. Gdybyśmy podzielili sobie ludzi na osoby mm, zamożne, czyli takie, które no, zarabiają, nie wiem, pięćdziesiąt tysięcy, dwadzieścia tysięcy miesięcznie mm, i raczej mają z czego przeżyć, mają za co lecieć na wakacje i tak dalej, realizować jakieś swoje plany i marzenia. Załóżmy, że jest grupa ludzi zarabiająca pomiędzy, nie wiem, cztery tysiące na rękę, a gdzieś tam dziesięć dwadzieścia, gdzie pewnie wystarcza im od pierwszego do ostatniego, mogą mieć jakieś plany, ale jak uzbierają trochę pieniędzy, to raczej są w stanie je zrealizować. I jest klasa najuboższa, gdzie mają problemy z tym, żeby przeżyć od pierwszego do ostatniego, być może mieszkają w obskurnych mieszkaniach, gdzieś w komunalnych mieszkaniach, w otoczeniu ludzi, którzy im nie, odpa- nie odpowiadają, być może w śmierdzących klatkach. Prawdopodobnie nie mają pieniędzy za bardzo na to, żeby sobie polecić na jakieś wczasy, żeby odpocząć, pracują każdego dnia, być może nawet w weekendy. Która z tych grup najbardziej pasuje do gry w totolotka? Jak się zapewne domyślamy, osoby zamożne nie będą grać w totolotka, ponieważ dla nich jest to strata pieniędzy. Jeżeli osoby zarabiają dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie, prawdopodobnie nie pracują za najniższą stawkę, nie pracują na etacie nawet. Najprawdopodobniej mają oni własne firmy. Skoro mają własne firmy, to są w stanie skalować swoje biznesy. Skoro są w stanie skalować, to tak naprawdę ten milion, który mogą wygrać, czy dwa, czy pięć, nie za bardzo zmieniają ich życie, ponieważ te osoby mają świadomość, że jeśli bardziej popracują nad swoją firmą, jeśli ją rozwiną, zatrudnią większą ilość ludzi, pozyskają większą ilość klientów, może zaczną ekspansję na zagranicę, to ich obroty firmy się zwiększą, zwiększą się zarobki. Pytanie, czy im się chce to robić. Jeżeli im się chce, mogą się realizować, jeżeli nie, prawdopodobnie wystarcza im obecny pułap, na jakim żyją, ale prawdopodobnie żyją na tak dobrym pułapie życia, że, że nie będą ryzykować trzy, pięć, dziesięć, dwadzieścia złotych na totolotka, który jakby i tak niewiele wniesie do ich życia. Osoby, które zarabiają gdzieś mniej, ale są pomiędzy, być może część z tych osób próbować swoich sił w totolotku, aczkolwiek pewnie większość z tych osób jednak ma wrażenie, że jeżeli będą czegoś chcieli, no bo po co może być im wygrana w totolotku? Może na wymarzony samochód, na wymarzone wakacje, może na wymarzony dom i tak dalej. Te osoby bardzo często mają świadomość, że jeżeli zapracują, poodkładają pieniądze, może dzisiaj wydadzą trochę mniej na jakieś swoje mm, codzienne wydatki, na konsumpcję, a odłożą, być może się zapożyczą, wezmą jakiś kredyt hipoteczny albo samochód w leasing, to będą w stanie spełnić te marzenia i tak naprawdę znów jakby nie są za bardzo ograniczone przez te fundusze, bo mniej czy bardziej są w stanie jakieś swoje ambicje i marzenia spełniać.
Natomiast klasa najuboższa, osoby, które pracują, umówmy się, dosyć ciężko, często również w weekendy, mają tą pracę dosyć niewdzięczną, często w niefajnych warunkach, no to niestety chcieliby szybko odmienić swoje życie. Jak można szybko odmienić swoje życie? No właśnie taką wygraną w totolotka, więc uważają bardzo często, że jest to dla nich jedyna możliwość. Zarazem, jeśli zarabiają dosyć mało, to mają troszeczkę, podejrzewam, że tak powiem, zaburzoną inteligencję finansową, ponieważ no jeżeli ktoś zarabia sto tysięcy miesięcznie, to wie, na co sto tysięcy może przeznaczyć, wie, jak może to zagospodarować, jak może zainwestować, żeby te pieniądze nie traciły mu na wartości. No zna bardzo dużą wartość pieniądza. Natomiast jeśli ktoś zarabia tysiąc, dwa, trzy tysiące miesięcznie, to sto tysięcy to jest dla niego po prostu abstrakcyjna kwota, podejrzewam. I właśnie idąc za tym, jak ktoś, kto zarabia sto tysięcy miesięcznie, wygra milion, to on doskonale wie, na co to wydać. Na zasadzie tak jak normalna osoba by poszła do Rossmanna na zakupy, że wie, że kupi jakąś pastę do zębów, szampon, może dezodorant i tak dalej. Takie codzienne wydatki. Tak samo osoba, która zarabia dużo, ona wydaje dużo, być może nie na konsumpcję, tylko na reinwestycje, ale również operuje dużymi kwotami. Są to dla nich kwoty normalne, codzienne wręcz, tak? Natomiast jeżeli osoba, która zarabia dwa trzy tysiące, wygra nagle nawet dziesięć tysięcy czy dwadzieścia, to już jest mega strzał finansowy dla takiej osoby. No i mogą się poczuć, że mają jakby już, nie wiem, Pana Boga za nogi złapali i że mogą, są w stanie zrobić wszystko. Natomiast jeżeli ktoś by wygrał milion złotych w totolotka i chciał spełnić marzenia i kupić sobie na przykład fajny dom pod dużym miastem, już nie mówię, że w centrum, ale gdzieś pod większym miastem, typu no chociażby pod Łodzią, to na ten moment musiałby wydać, podejrzewam, nie wiem, z siedemset tysięcy, może osiemset, prawie milion na to, żeby taki dom sobie wybudować na, na, na własnej kupionej działce. Więc okazuje się, że wygrana jednego miliona nie powoduje, że ta osoba odmieni jakoś znacznie swoje życie, no bo budując taki dom trzeba będzie go utrzymać, więc wzrosną znowu wydatki. I tak naprawdę nie będzie żadnego stabilnego dochodu, bo nadal trzeba będzie pracować, a zwiększą się wydatki. I nikt na to w ten sposób nie patrzy, bo mało kto z drugiej strony wierzy, że może tego totolotka wygrać. A skoro nie wierzy w to, że może wygrać, to absolutnie wyrzuca pieniądze do śmieci. I niestety większość osób tak kończy, bo jak wiemy, w totolotka wygrywa niewielka ilość osób, a gra dosyć spora ilość osób. Więc jakby konwersja tutaj szans do sukcesu jest niewielka. Co zatem chcę powiedzieć? Uważam, że warto tą energię przekierować, warto się skupić nad sobą, warto zainwestować w siebie, rozwinąć swoje umiejętności, poszukać szansy zarabiania większych pieniędzy, nie poprzez grę losową, nie poprzez próbę jakiegoś uzyskania szczęścia, tylko poprzez rozwój, poprzez spotykanie innych ludzi, poprzez rozmawianie z nimi, wymienianie się doświadczeniami, szukanie jakichś wspólnych możliwości, po to, żeby ten sukces ugrać wspólnie, Po to, żeby ten sukces był pewniejszy, bo umówmy się, być może się mówi, że większość firm po założeniu w ciągu pierwszego roku chyba ponad połowa firm upada. Jest to dużo, bo umówmy się, na sto firm, które zostanie założonych, ponad pięćdziesiąt upadnie. To jest dużo, ponad połowa. Ale w stosunku do gry w totolotka to jest nadal mega, mega, mega duża szansa na to, że nam się uda, że zaczniemy mieć jakieś realne dochody, że pozyskamy jakichś klientów, że będziemy mieć comiesięczny przychód pewnie większy niż pracując na etacie za dwa czy trzy tysiące na rękę. Więc szanse jak najbardziej są. Ale co zrobić, żeby tego błędu, żeby jakby nie być w tej części firm, które upadają dosyć szybko? No właśnie edukować się, rozwijać się, wiedzieć, co robić z pieniędzmi. Nie to, że dostajemy, e, załóżmy, nie wiem, fakturę, dostajemy wypłatę dziesięć tysięcy od klienta i mamy teraz dziesięć tysięcy na wczasy, na, na jakieś wycieczki, na jedzenie, na restaurację, na super ciuchy. No nie, trzeba mieć świadomość, że, że część tych pieniędzy pewnie możemy przejeść, bo musimy z czegoś żyć. Natomiast część z tych pieniędzy trzeba reinwestować, trzeba na przykład dokupić sprzęt, dokupić materiał, być może do, y, zatrudnić pracownika do pomocy, jeżeli firma się fajnie rozwija, że są też inne wydatki. No i tutaj już jest ciągła edukacja, ciągłe rozwijanie zarówno siebie, jak i swojej firmy. Mm, więc no warto, warto naprawdę się nad tym skupić. Tak samo nawet chcąc pracować na etacie. Nie musimy całe życie robić jednej funkcji. Możemy rozwijać się, niekoniecznie nawet przez studia, możemy robić sobie jakieś kursy, jakieś dodatkowe rzeczy, czy rozwijać się w kierunku jakimś zarządzania grupą i tak dalej, żebyśmy mogli na przykład piastować stanowiska jakieś menadżerskie, dowiedzieć się na przykład w firmie, że chciałbym zająć się taką i taką funkcją, jakich predyspozycji potrzebujecie od kandydatów, jakbym mógł się rozwijać, żeby iść w tą, w tą stronę. Zauważmy, że w dużych przedsiębiorstwach tak naprawdę mało kto wykazuje inicjatywę. Mało jest osób, które jakby mówią otwarcie, że chciałyby awansować i chciałyby w tym kierunku się rozwinąć. Raczej każdy mówi, że chciałby piastować takie stanowisko, bo tam są fajne pieniądze, ktoś dobrze zarabia, jeździ fajnym samochodem i nic poza tym. Więc jakby wykazując się inicjatywą, na pewno już jesteśmy o krok przed konkurencją, przed osobami, które też by chciały to stanowisko, pytając po prostu na przykład, co mogę zrobić, żeby lepiej się do tego stanowiska nadawać. Mało osób naprawdę tak robi. Mam wielu znajomych, którzy też by chcieli awansować, gdzieś tam o tym mówią, natomiast nikt nie wychodzi z inicjatywą do swojego szefa, że co ja bym mógł zrobić, żeby rzeczywiście się nadawać na tą funkcję. Także zachęcam Was do tego, nie marnujcie pieniędzy na totolotka, na jakieś gry losowe, na jakieś zdrapki i tak dalej. Skupcie się nad sobą, skupcie się nad rozwojem własnej osoby, przemyślcie sobie, co byście chcieli robić w życiu, co Wam sprawia przyjemność tak naprawdę, do czego macie ogólne predyspozycje, ponieważ no jeżeli macie metr pięćdziesiąt, to ciężko Wam będzie zostać koszykarzem czy siatkarzem, więc nie utrudniajcie sobie z życia. Jeżeli jesteście introwertykami i naprawdę macie problem z, do przełamania się do, do rozmów z ludźmi, to nie szukajcie teraz roli handlowca na przykład, który będzie musiał codziennie rozmawiać z ludźmi. Albo jeżeli nie lubicie pracować przy komputerze, będziecie, to założycie sobie, że chcecie być programistami, bo programista zarabia dużo.
Postarajcie się przeanalizować swoje słabe strony, mocne strony, to co lubicie, czego nie lubicie, rozpisać to sobie gdzieś na kartce i na tej podstawie poszukać mm, no, takiej funkcji, takiego stanowiska być może, które rzeczywiście będzie jakby korelowało z Waszymi zaletami i nie będzie wymagało zbyt wielu Waszych wad czy słabych stron, tak? No bo introwertyzm niekoniecznie musi być z wadą, z słabą stroną, natomiast na niektórych stanowiskach z pewnością będzie. Dlatego warto przemyśleć, nad, yy, przemyśleć swoje wady, zalety, mocne, słabe strony, wypisać je, przeanalizować, zobaczyć, co na przykład może warto rozwinąć, w czym jestem słaby, ale mógłbym to rozwinąć, tak? Ktoś na przykład może być właśnie mm, słaby z programowania, ale tak naprawdę lubi pracować przy komputerze, lubi pracować samodzielnie, lubi pracować z domu, a często właśnie programiści mogą pracować z domu, mogą e, pracować gdzieś tam samodzielnie, mm, czy w jakichś małych grupach bez codziennego kontaktu z nowymi klientami, osobami. I może wtedy warto rzeczywiście stwierdzić, że okej, mam jakieś ogólne predyspozycje, lubię komputer, lubię pracować, wolę pracować na przykład samodzielnie albo w małej grupie ze stałymi osobami, tam ze znanym jakimś mi zespołem, to może zacznę się rozwijać w tym kierunku, tak? Poświęcić na to trochę czasu, gdzieś po godzinach i docelować, szuka, docelowo szukać takiego stanowiska, które rzeczywiście sprawi mi zarówno frajdę, jak i da jakieś poczucie bezpieczeństwa finansowego i nie będę musiał się martwić i jeszcze ostatnie moje trzy pięć złotych zamiast wydać na, na bułkę, chleb czy, czy jakiegoś pączka na deser, to wydawać na zdrapki, na totolotka i liczyć na to, że odmieni to moje życie. Ponieważ jak dobrze wiemy, ktoś, kto wygrywa dużą sumę pieniędzy, nie mając poczucia wartości tego pieniądza, jest w stanie ją szybko przetracić, kupić sobie mieszkanie, kupić sobie samochód, to rozdać znajomym. Ma wrażenie, że ma tych pieniędzy tak dużo, że już nic nie musi. Oczywiście pierwszy krok to będzie też zwolnienie się z pracy, no bo po co już pracować, jak się wygrało milion czy dwa. No i tak naprawdę się okazuje po roku, dwóch czy trzech, że, że jesteśmy bez grosza, że trzeba wrócić do pracy. Można się załamać tak naprawdę psychicznie, ponieważ najpierw miało się dużo pieniędzy, a teraz nagle może zostanie mieszkanie, może zostanie samochód, ale tak naprawdę nie ma się pieniędzy, może ma się jakieś wspomnienia, bo zdążyło się polecieć na jakieś wakacje, no ale trzeba wrócić do jakiejś zwykłej, obskurnej pracy, której się nie lubiło, gdzie na szefa się pewnie już powiedziało bardzo dużo nie, niemiłych, przykrych słów, bo byliśmy pewni, że nigdy tam nie wrócimy, a nagle trzeba z podkulonym ogonem znów wrócić na jakieś takie stanowisko. Dlatego zachęcam Was do tego, żeby pracować nad sobą, nie liczyć na to, że coś nam spadnie z nieba. Jak spadnie, to super, należy to wziąć, pozbierać i się cieszyć, ale absolutnie nie liczyć na to, że, że coś nam się ostanie, dostaniemy coś za darmo, bez naszej inicjatywy, bez pracy. Z drugiej strony warto mieć świadomość, że jeżeli coś robimy, wykazujemy inicjatywę, to wiele rzeczy pojawia się dużo łatwiej. Jeżeli chodzimy na rozmowy rekrutacyjne, jeżeli w ogóle rozmawiamy z ludźmi, mówimy otwarcie o tym, co robimy, co lubimy, czego nie lubimy, być może znajdzie się osoba, która właśnie takiej osoby jak my potrzebuje. Być może ktoś ma pomysł, że chce być, chce rozwinąć jakąś właśnie firmę programistyczną, a brakuje mu osób, nawet bez doświadczenia, ale po prostu z jakąś inicjatywą. I się okaże, powiemy tak, no my, my właśnie tak chcemy, my chcemy się rozwijać, mamy inicjatywę, mamy chęci, ale nie mamy jeszcze wiedzy i ktoś powie super, to zróbmy coś razem, nawet po godzinach na początek mm, po to, żeby zobaczyć, czy w ogóle pomysł ma sens, czy to wypali, czy będą jacyś klienci, a później już być może na pełną skalę. Także naprawdę widzę po sobie, że im więcej robimy, im więcej się wykazujemy jakiejś inicjatywy po, po, po godzinach, że tak powiem, to naprawdę gdzieś ta energia wraca, ci ludzie się sami znajdują, odzywają. Z drugiej strony nie można się ukrywać, warto się pojawiać na jakichś spotkaniach, poznawać nowych ludzi, rozmawiać z nimi, wymieniać kontakty, ponieważ, tak jak mówię, no, często może być tak, że my nawet nie wiedząc o tym możemy komuś pomóc, yy, czy ktoś może pomóc nam i koniec końców zrobimy coś fajnego wspólnie. Także zachęcam Was do tego, powtarzam, rozwój osobisty, zwłaszcza jeśli jesteście młodzi, yy, macie tam, nie wiem, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści nawet lat, to tak naprawdę to jest jeszcze moment, kiedy możecie popracować nad sobą, bo zakładając, że będzie trzeba pracować jeszcze dwadzieścia, czy trzydzieści, czy czterdzieści lat, to jest kupa czasu do tego, żeby rzeczywiście się rozwinąć, ukierunkować, zrobić coś fajnego i, i pracować jakby w takiej gałęzi, w której się rzeczywiście będziemy odnajdywać, będziemy się czuć fajnie i zarabiać fajne pieniądze. Do tego Was zachęcam, tego Wam życzę. Nie przedłużam, życzę Wam wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć!